Robimy tak. Jest komenda, ja z tyłu ci krzyknę up. Stoisz, jest komenda up. I od razu tu nie strzelasz, tylko masz od razu zacięcie. I od razu schodzisz na kolano, wyjmujesz pistolet, bam i usuwasz zacięcie. Symulację usunięcia zacięcia robisz. Dobra, okej? Żeby nie wywalać amunicji bez sensu. Uwaga, głowa nisko, nie gap się na cel. Up!
Zacięcie!
Kolano, kolano! Jestem! Wymieniaj. Poczekaj, spokojnie. Teraz usuwaj zacięcie. Strzał kontrol, strzał w cel. Bezpiecznik. Teraz sygnał mi daje. Dobra. I stajemy. Zabezpiecz. Jedziemy jeszcze raz, Tomek. Jak okaże się, że na karabinku masz dysfunkcję, bo się skończy amunicja, bo być może to będzie koniec, nie? To podpinasz nowy magazynek. Dobra, uwaga, głowa nisko. A!
Zacięcie!
Na kolano! Jestem! Sygnał. Dobra. Z pistoletu strzelasz? Ma być strzał z pistoletu. Jedziemy dalej. Głowa nisko. Wiesz, że zamek z pistoletu masz do tyłu? Skończyła się amunicja. Gdzieś ci uciekło. Nie zauważyłeś, no. Masz drugi magazynek? To wymieniaj. Jeszcze dzisiaj przećwiczymy wymianę magazynu. Później. To już na sucho. Dobra, gotowy. Gotowy, głowa nisko. Uwaga! A!
Zacięcie!
Na kolano! Jestem! Elegancko. Jeszcze raz. Ostatni, później ja idę do przodu i 4 razy zrobimy ze mną. Głowa nisko, nie gap się. A!
Zacięcie!
Jestem! Wymieniam magazynek, wymieniam magazynek. Trzymam ich. Przewafluj, najpierw przewafluj, przewafluj, zobacz, co się dzieje. Dobra, podpinam. Strzał. Bezpiecznik, sygnał dla mnie. Dobra, elegancko. Zostaw go, zostaw. Było 4 razy, dobra, zabezpiecz broń. Teraz ja idę przód, ty idziesz tył.